Rozmowa dnia.
Gościem Sygnałów Dnia minister Michał Dworczyk, szef Kancelarii Premiera, pełnomocnik rządu do spraw Narodowego Programu Szczepień. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Tygodnik Wprost wczoraj na swojej stronie internetowej poinformował o tym, że na najbliższym posiedzeniu Sejmu jedenastego sierpnia ma pojawić się projekt ustawy, który umożliwi pracodawcom weryfikację, czy ich pracownicy są zaszczepieni i ewentualne przesuwanie niezaszczepionych na inne stanowiska. Czy to prawda?
Tego rodzaju postulaty zgłaszali samorządo-, nie samorządowcy, pracodawcy przede wszystkim w konsultacjach dotyczących walki z COVID, w konsultacjach dotyczących budowy Narodowego Programu Szczepień. I oczywiście różnego rodzaju analizy są prowadzone w związku z tym, że w Polsce, podobnie jak w większości krajów Unii Europejskiej, widzimy spowolnienie tempa rejestracji na szczepienia, a w konsekwencji analizujemy możliwości wzmocnienia różnego rodzaju zachęt czy stworzenia możliwości do polepszenia tej dynamiki rejestracji na szczepienia.
Z pana odpowiedzi wnioskuję, że taki projekt się pojawi.
To nie jest absolutnie żadna deklaracja, dlatego że wspominałem o analizowaniu różnego rodzaju rozwiązań. Jednym z tych rozwiązań jest to, o którym pan mówi.
Panie ministrze, a czy w, w, przy tej analizie jest brane pod uwagę to, co jest napisane w artykule trzydziestym drugim Konstytucji, że nikt nie może być dyskryminowany w życiu społecznym?
Oczywiście, że wszystkie przepisy muszą być zgodne z konstytucją i nie można tworzyć prawa, które by konstytucję naruszało. Jeżeli prowadzone są analizy nad poszczególnymi aktami prawnymi, to one dotyczą oczywiście również tego, aby wpisywać się w obowiązującą w Rzeczpospolitej Polskiej konstytucję.
Rzecznik rządu Piotr Miller wczoraj mówił o tym, że przy, w przypadku ewentualnego lockdownu czwartej fali um, zaszczepieni mogliby korzystać z pewnych przywilejów. Rozumiem, że oni nie będą um, objęci przepisami lockdownu.
Ja bym nie, nie używał określenia przywileje, no po prostu są pewne zasady wynikające z przesłanek epidemicznych. To, o czym wspominał pan minister Miller, rzeczywiście również jest analizowane i możemy się liczyć z tym, że przepisy mające na celu zahamowanie pandemii, które byłyby wprowadzane w czasie czwartej fali, jeśli z taką będziemy musieli mierzyć się w Polsce, a wszystko wskazuje na to, że właśnie tak będzie, będą uwzględniały fakt tego, czy ktoś przebył już chorobę, czy ktoś jest zaszczepiony, bądź ma negatywny wynik testu przeciw COVID dziewiętnaście.
Panie ministrze, bo minister Miller też mówił o tym, że rząd nie wyklucza takich rozwiązań, jak są wprowadzone przez prezydenta Macrona we Francji. Czy w takim razie może być tak w Polsce, że na przykład wstęp do restauracji czy do pociągu będą mieli tylko zaszczepieni?
Oczywiście, że nie można wykluczać żadnych rozwiązań. My bardzo uważnie śledzimy, co się dzieje w innych krajach i europejskich, i pozaeuropejskich. Natomiast musimy pamiętać, że Polska jest krajem, który ma swoją specyfikę, jak każdy zresztą kraj, i te rozwiązania, które proponujemy, muszą być dostosowane do sytuacji, które w, która w Polsce ma miejsce. Więc ja bym tutaj nie robił takich prostych kalek, że na przykład w Polsce za chwilę wykorzystamy doświadczenia z Francji czy z Hiszpanii. Natomiast oczywiście myślimy i analizujemy o różnych tego typu rozwiązaniach. Natomiast to, co jest najważniejsze i na co chciałbym położyć nacisk, to przede wszystkim przygotowujemy się do takiej długofalowej, długoterminowej akcji edukacyjnej, bo Polska jest krajem, w którym dorośli nie są przyzwyczajeni do szczepień. Widać to po wynikach szczepień na grypę. Jesteśmy absolutnie na końcu tej stawki europejskiej, jeśli chodzi o osoby dorosłe szczepiące się przeciwko grypie. A w konsekwencji musimy pracować nad zmianą pewnych postaw społecznych, które w Polsce są obecne. A tego rodzaju z kolei działania nie są to działania krótkoterminowe. Tego rodzaju działania nie mają, nie odbywają się w ciągu tygodnia czy, czy miesiąca. To są raczej działania długofalowe i nad tym pracujemy. Pracujemy nad tym, żeby w szkołach pojawiło się więcej informacji na temat szczepień i nad innymi projektami o charakterze edukacyjnym.
Mówi pan minister o szkołach, ale w takim razie w tym szerszym aspekcie społecznym, jak ta akcja edukacyjna może wyglądać, kto ją będzie prowadził?
Ministerstwo Edukacji będzie w najbliższych dniach przedstawiało informacje na ten temat, przy czym tu nie chodzi wyłącznie o lekcje czy warsztaty dla dzieci, dla młodzieży, również chodzi o webinaria dla rodziców, również chodzi o podejmowanie działań edukacyjnych i wyjaśnianie wszelkich wątpliwości, które się pojawiają osobom dorosłym, dlatego że nie można lekceważyć obywateli, którzy mają jakieś wątpliwości, czy nie mają pełnej wiedzy na temat szczepień, trzeba po prostu tę wiedzę rzetelną, a nie albo zmanipulowaną, albo w ogóle fałszywą przekazywać.
Czy będzie obowiązek szczepień dla lekarzy? To miała rekomendować Rada Medyczna działająca przy premierze.
Takie głosy wśród przedstawicieli Rady Medycznej pojawiły się. Są one dosyć powszechne, mogę nawet tak powiedzieć. Zresztą w środowisku medycznym wiele tego rodzaju wypowiedzi się um, słyszy. Niemniej nie mamy tego rodzaju decyzji żadnych podjętych. O ile pamiętam, w krajach Unii Europejskiej jest to przy, przypadek w kilku krajach Unii Europejskiej zastosowania takich rozwiązań, a to nie jest rozwiązanie powszechne stosowane.
A inne grupy zawodowe, na przykład nauczyciele, policja, wojsko?
Tym podobnie jak w przypadku lekarzy, nie ma tego rodzaju powszechnych rozwiązań w Unii Europejskiej. Organizacja, organizacje międzynarodowe, między innymi W H O, rekom- nie rekomendowały jak do tej pory, aby szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście były obowiązkowe. Natomiast też trzeba po raz kolejny powtórzyć, że nie można wykluczać żadnych wariantów i na przykład takich wariantów związanych z tym, że część grup zawodowych może być zobowiązana do szczepień. Natomiast podkreślę, w tym momencie nie ma żadnych takich decyzji.
Panie ministrze, mówił pan o tej czwartej fali jako o nieuniknionej, no ale w tej chwili mamy bardzo niskie te poziomy, jeżeli chodzi o liczbę nowo zainfekowanych osób, już nie mówiąc o liczbie ofiar śmiertelnych. To właściwie dlaczego takie przypuszczenia, że ta czwarta fala jest nieuchronna?
Obserwujemy, co się dzieje u naszych sąsiadów, u naszych partnerów za granicą. Widać tam poważne wzrosty zachorowań. W Polsce ten trend rzeczywiście jest trendem, który można określić jako trend boczny, to znaczy przestała spadać liczba zachorowań, utrzymuje się na podobnym poziomie, nieco ostatnio wzrosła, natomiast nie ma takich przyrostów jak w innych krajach europejskich. Niemniej, patrząc na rozwój pandemii w Europie i na świecie, trzeba bardzo poważnie liczyć się z taką możliwością i lepiej podejmować działania wcześniej i przygotowywać się wcześniej, niż dopiero w sytuacji, kiedy nastąpiłby gwałtowny przyrost zakażeń, myśleć o tym, co trzeba zrobić. Krótko mówiąc, lepiej się przygotować i nie skorzystać z części przygotowanych rozwiązań, niż zostać zaskoczonym przez kolejną falę pandemii.
Panie ministrze, ustawa ograniczająca kapitał zagraniczny w mediach spoza obszaru Unii Europejskiej, tak zwany Lex T V N, tak to jest publicystycznie nazywane, Wychodzi na to, że nie ma większości w obozie Zjednoczonej Prawicy dla tej ustawy. Wirtualna Polska sugeruje, że wówczas są dwa rozwiązania możliwe, rozważane w rządzie, albo włączenie i pytanie do Trybunału Konstytucyjnego, albo umowa bilateralna ze Stanami Zjednoczonymi. Które jest bardziej prawdopodobne?
Ja przede wszystkim jestem przeciwnikiem używania tego określenia, którego pan redaktor użył, bo ono nie jest prawdziwe. Te rozwiązania, które proponujemy, są powszechnie stosowane w Europie. Mają one wprowadzić pewne standardy, które w innych krajach funkcjonują od lat, więc tutaj nie ma nic nadzwyczajnego w tym, w tym rozwiązaniu. Natomiast ja wierzę, że w ramach Zjednoczonej Prawicy uda się uzyskać poparcie dla tego projektu.
I o tym projekcie, panie ministrze, ale także o sprawie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej porozmawiamy w części internetowej. Minister Michał Dworczyk jest gościem Sygnałów Dnia. Ciąg dalszy na portalu Polskiego Radia i w mediach społecznościowych Radiowej Jedynki.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Panie ministrze, to jeszcze właśnie kwestia, no ja użyłem tego, tej nazwy, bo ona jest w publicystyce powszechnie używana, no ale gdyby jednak ta większość się nie znalazła, bo tutaj no, ugrupowanie Jarosława Gowina zgłasza poprawkę dotyczącą rozszerzenia o kraje O E C D. Joanna Lichocka w, na naszej antenie w Sygnałach Dnia mówiła, że ona takiej poprawki nie poprze. Nie wiem, czy to jest stanowisko też klubu, to pytanie do pana. I czy jeżeli by się ta większość jednak nie znalazła, to czy jest możliwa z racji naszych szczególnych relacji z Amerykanami jakaś umowa dwustronna?
No, po pierwsze, formułując tego rodzaju poprawki, trzeba mieć w pamięci, co stoi za w ogóle pomysłem tego rodzaju rozwiązań legislacyjnych. Chcemy zabezpieczyć polskie media przed przejęciem przez kapitał z krajów, które są krajami niedemokratycznymi, a w konsekwencji można mieć obawy, że takie media wpływałyby na proces na przykład wyborczy w Polsce. No, dlatego takie rozwiązania zostały przyjęte w innych krajach, we Francji, w Niemczech czy innych krajach Unii Europejskiej. Dlatego my chcemy również te rozwiązania u siebie wprowadzić. Więc to jest jakby sprawa pierwsza. Sprawa druga, i nie będziemy w takim razie w konsekwencji tego popierać takich rozwiązań, które by mogły tej idei czy sensowi ustawy zagrozić. Sprawa druga, no to mogę powtórzyć, że jestem przekonany, że najlepiej tego rodzaju wątpliwości rozwiązywać czy rozwiewać w drodze dialogu i my cały czas rozmawiamy z naszymi partnerami zarówno w Zjednoczonej Prawicy, ale również poza obozem Zjednoczonej Prawicy przekonujemy parlamentarzystów, żeby to prawo, które po prostu zwiększa bezpieczeństwo Polski, uchwalić i przyjąć.
Ale tutaj pojawiały się głosy tych naszych partnerów amerykańskich, że obserwują tę sytuację. Nawet mogliśmy usłyszeć, że podobno to nią jest zainteresowany bezpośrednio prezydent Biden. Była ambasador Mosbacher uderzała tutaj w wysokie C, mówiła o zagrożeniu dla wolności słowa. Wiadomo, że Polsce zależy na tych relacjach, chociażby z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa. Czy w takim razie są prowadzone, jest jakiś prowadzony dialog na szczeblu Kancelarii Premiera, czy w ogóle rządu z administracją amerykańską, żeby tłumaczyć przepisy tej ustawy, a może żeby jednak skłonić właściciela no, tej stacji, no bo jednak te przepisy jej będą dotyczyć, na przykład do jakiegoś podziału akcji.
Po pierwsze, prowadzimy cały czas dialog z naszymi partnerami zagranicznymi, więc dialog ze Stanami Zjednoczonymi również się toczy. Po drugie, no, nie ma się co dziwić wypowiedziom niektórych urzędników czy polityków amerykańskich, którzy znani są z tego, że zabiegają o sprawy firm amerykańskich czy amerykańskiego kapitału. Nie jest to nic nowego ani nic nadzwyczajnego. A po trzecie, jeśli mówimy o jakichś potencjalnych zagrożeniach czy cieniach, które miałyby się kłaść na relacje polsko-amerykańskie, czego nie przewiduję, ale no większym problemem w absolutnie większy, w odczuciu absolutnej większości polityków jest sprawa Nord Stream dwa i um, ostatnich działań czy decyzji, które podejmowały władze amerykańskie w tej sprawie, no, de facto nie mając na uwadze bezpieczeństwa w tej części Europy, czy bezpieczeństwa Ukrainy, czy w ogóle szerzej w tej części Europy Środkowo-Wschodniej.
Panie ministrze, sprawa orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, które dotyczy Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. Po tym orzeczeniu była wypowiedź szefa klubu Prawa i Sprawiedliwości Ryszarda Terleckiego, który powiedział, że jest reforma już gotowa, będzie na jesieni wprowadzona. Czy to oznacza, że Izba Dyscyplinarna przestanie istnieć i czy to oznacza no jednak daleko idące ustępstwo względem instytucji unijnych?
Po pierwsze, ja nie wiem, jakie są bieżące prace, czy stan zaawansowania bieżących prac, prac nad reformą wymiaru sprawiedliwości. Natomiast wielokrotnie powtarzaliśmy, że reforma wymiaru sprawiedliwości w Polsce nie zakończyła się, że jest wiele kwestii, które trzeba jeszcze załatwić. Więc zakładam, że pan marszałek mówił o jakichś pracach toczących się w tym obszarze. Czy to będą prace...
No, pan marszałek, pan marszałek powiedział, że w tych zmianach także znajduje się propozycja co do Izby Dyscyplinarnej. To powiedział wprost.
Bo, bo tak jak wspomniałem, zapowiadaliśmy, że jeszcze w tym obszarze wymiaru, szeroko rozumianego wymiaru sprawiedliwości zmiany są potrzebne i one będą kontynuowane. Natomiast stoimy również na stanowisku, że w sprawie, o której rozmawiamy, Europejski Trybunał przekroczył zakres swoich kompetencji i w tego rodzaju sytuacjach no, trzeba o tym pamiętać i domagać się tego, żeby wszystkie instytucje unijne przestrzegały traktatów, bo one są.
Panie ministrze, ale, no, ale widać, wyra- widać wyraźnie, że nie przestrzegają. Czy pan się nie obawia takiej sytuacji, że teraz rząd ustąpi, jeżeli chodzi o tę Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego, czyli zezwoli na tą ingerencję w sferę, która no, traktatowo przy, przypisana jest krajom członkowskim, a za chwilę T S U E czy Komisja Europejska zaingeruje w jakimś innym obszarze, na przykład w kwestiach światopoglądowych?
Nikt nie mówi o ustępowaniu i tutaj to są chyba nadinterpretacje, do których odwołuje się pan redaktor. Mówimy o trwającej reformie wymiaru sprawiedliwości, a oczywiście nikt nie kwestionuje tego, że żadna instytucja unijna, również Trybunał, nie powinien przekraczać tych norm traktatowych. My mamy teraz określony czas, żeby odnieść się do stanowiska w tej kwestii. Zrobimy to i będziemy tłumaczyć i przypominać naszym partnerom o tym, że to Unia Europejska zbudowana jest na traktatach i wszyscy zobowiązani są tych traktatów przestrzegać.
Panie ministrze, Polski Ład, wicepremier Jarosław Gowin mówi, że będą zgłaszane przez Porozumienie poprawki, że on nie zgodzi się na taką, tutaj cytat, podwyżkę podatków, uderzenie w przedsiębiorców i klasę średnią. Jak pan odczytuje te zapowiedzi, no jak rozumiem, dla ustaw podatkowych przedstawionych przez ministra Kościńskiego nie ma poparcia ze strony Porozumienia.
My cały czas rozmawiamy, zresztą bardzo dużo na tłumaczenie czy wyjaśnianie kwestii związanych z Polskim Ładem, w tym sprawami podatkowymi partii Porozumienie. Osobiście pan premier Morawiecki poświęcił, jak i inni politycy. Zresztą absolutna większość tych ustaleń była wcześniej przygotowana w ramach porozumienia koalicyjnego, stąd może zaskakiwać obecna zmiana opinii wśród niektórych polityków. Natomiast ja,
No, premier Gowin mówi, że to nie jest zmiana opinii, tylko że on wyraził, wyraził taką ogólną co do idei Polskiego Ładu zgodę i dlatego złożył podpis, natomiast teraz jest czas na szczegółowe poprawki.
więc ja wierzę, że dojdziemy do porozumienia. Również wierzę, że Polski Ład, który jest korzystny dla dziewięćdziesięciu procent albo neutralny przynajmniej dla dziewięćdziesięciu procent podatników, będzie miał dużo szersze poparcie niż tylko poparcie Zjednoczonej Prawicy.
A są rozmowy na przykład prowadzone i deklaracja poparcia może P S L-u, bo ostatnio można powiedzieć, że dzięki głosom P S L-u został wybrany prezes Instytutu Pamięci Narodowej.
Panie redaktorze, w polityce dialog jest czymś absolutnie normalnym, a ja bym nawet powiedział zasadniczym, dlatego że uważam,
Dialog i pewne ustalenia na przykład co do głosowania.
ale wie pan, dialog, kompromisy, ustalenia, no na tym właśnie polega polityka. To nie powinna być wojna, to nie powinno być tylko takie szarpanie się wzajemne i bieżąca awantura, tylko to powinno być szukanie pewnego konsensusu i porozumienia, które będzie najbardziej korzystne dla obywateli.
Panie ministrze, to ostatnia kwestia. Krzysztof Mączkowski, skarbnik Łodzi, przewodniczący Komisji Skarbników Miast Unii Metropolii Polskich, mówi, że Polski Ład sfinansują samorządy. Przy obniżce dochodów podatkowych rzędu piętnastu miliardów złotych będzie konieczne obniżenie jakości bądź zakresu usług publicznych wykonywanych przez samorządy. Jak pan odpowie na ten głos?
Nie da się na to odpowiedzieć jednym zdaniem. Ja mogę powiedzieć tylko tak, że sytuacja samorządów, nawet jeśli porównamy rok covidowy, rok dwudziesty i obniżone podatki, bo Prawo i Sprawiedliwość konsekwencje obniża podatki, jeśli chodzi o przychody samorządów, był lepszy dla samorządów niż rok dwa tysiące dziewiętnasty. Ponadto, jeśli mówimy już o kwotach, no to przypomnę, że tylko w tej chwili w prowadzonym programie właśnie z polskiego, w ramach Polskiego Ładu do samorządów trafi ponad dodatkowe dwadzieścia miliardów złotych. Ale ponadto, biorąc pod uwagę potrzeby samorządów w tym obszarze wydatków bieżących, bo do tego, jak rozumiem, pan prezydent Łodzi się odnosił, to również przygotowujemy pewne rozwiązania, które mają wyjść naprzeciw sygnalizowanym przez samorządy problemom.
Michał Dworczyk, minister, szef Kancelarii Premiera, był gościem Sygnałów Dnia. Dziękuję, panie ministrze.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio kropka p l.